Kino Mówi, witam, Jakub Duszyński. Zapraszam Państwa na cykl Autor. Dziś bracia Dardenne, duet reżyserski z Belgii, właściwie już gwiazdy kina, gwiazdy, których każdy nowy film pojawia się na festiwalu filmowym w Cannes i to w konkursie. I jak zauważyłem, chyba każdy z nich wyjeżdża z tego Cannes z jakąś nagrodą. Dwa razy otrzymali tam Złotą Palmę, po raz pierwszy za Rosetę, później za film Dziecko. Dzisiaj będziemy mówili przy okazji ich filmu Milczenie Lorny. Chciałbym przywitać moich gości, krytyków filmowych Janusz Wróblewski i Tadeusz Sobolewski.
Dzień dobry.
Słuchajcie, Januszu, właściwie chciałbym ciebie na samym początku spytać, na czym według ciebie polega pomysł braci Dardenne na kino?
To jest połączenie kina kryminalnego z metafizyką i jeszcze podane w konwencji kina dokumentalnego czy paradokumentalnego. No, nadzwyczajnie zdumiewające jakby spięcie trzech żywiołów, które nie ma prawa się ze sobą spotkać, a akurat u nich tak się składa, wychodzi to doskonale. A już jakby w sferze fabularnej, i to też jest bardzo często zakłócane u nich, ponieważ tak naprawdę najmniej ich obchodzi opowieść kryminalna, fabularna, tylko ciężar opowieści jest zawsze położony właśnie na obszar psychologicznych poszukiwań. W związku z tym tą fabułę musimy sami sobie, my widzowie, odtworzyć.
Kiedy przygotowywałem się do tego programu i jeszcze raz czytałem o przebiegu kariery braci Dardenne, to zauważyłem, że oni nie zaczynali właśnie w dokumencie, słuchajcie, tylko zaczynali w teatrze. Jeden z nich był reżyserem, a drugi aktorem. I pomyślałem, że to bardzo znaczące, bo być może ten klucz dokumentalny, a później paradokumentalny, który przykładaliśmy do ich wczesnych filmów, jest dosyć złudny. Tadeuszu, o to właśnie ciebie chciałbym zapytać. Czy to są dokumenty komentujące społeczną rzeczywistość, czy niesprawiedliwość społeczną dla ciebie?
Absolutnie nie. Zapytałem ich kiedyś, skąd czerpią inspirację. Powiedzieli z gazety, z Dostojewskiego, z Dickensa. I pomyślałem sobie, że ich kino dzisiaj, w dzisiejszym kinie, gdzie właściwie nie ma miejsca, bardzo małe jest miejsce na tego rodzaju kina. To kino kiedyś było w mainstreamie. Takie kino robili neorealiści, którzy też przecież nie wychodzili wcale tylko z ulicy, tylko z głębokiej sztuki. Takie kino robił Bresson, który też niby, prawda, dokumentalny, tak? Ucieczka skazańca, prawda, obserwacja człowieka, ale tak naprawdę to była no, tak zwana metafizyka. I oni też robią kino niesłychanie właściwie proste i przez to trudne, oparte na jakimś takim wzorze. Zresztą Janusz powiedział, to wskazał ten wzór. No właściwie to, można powiedzieć powieść wychowawcza. Ich ostatni film Chłopiec na rowerze to jest właściwie Oliver Twist, trochę Pinokio, prawda? Tylko opowiedziane jest bardzo blisko człowieka, który jakby dramat, wzruszenie widza polega na tym, że on nie widzi, on w pewnym momencie zaczyna przeglądać na oczy. On nie widzi swojej sytuacji, nie widzi swojego zła i w pewnym momencie on zaczyna odczuwać poczucie winy. Wszystko to są kategorie strasznie takie, prawda, niemodne.
Trafiłem też na taką informację, strasznie to mi się wydało ciekawe, że w ich przypadku nie zaczęło się od idei, zaczęło się od ludzi. Oni chodzili po tych robotniczych osiedlach i prosili prostych w sumie ludzi o to, żeby zgodzili się i opowiedzieli do kamery o sobie, trochę swoich wspomnień. I co ciekawe, potem z tymi nagraniami krążyli po domach kultury, zapraszali ludzi z dzielnicy i pokazywali te krótkie filmy po to, żeby ludzie się pospotykali. Poznali mnóstwo ludzi, a więc nie ideę u podstaw, ale no sami spotkanie, powiedzmy.
Tak, to zawsze, zawsze u nich widać w każdym ich filmie, że każda z postaci jest żywcem jakby przeniesiona z rzeczywistości. A ponadto oni prawie nigdy, bo w ostatnim filmie zrobili wyjątek, oni, możemy powiedzieć, nigdy do ostatniego filmu nie angażowali żadnych aktorów profesjonalnych. To też świadczy o tym, jakby o co im chodzi. Znaczy chodzi im o dotknięcie życia, o to, aby w żaden sposób to obraz ekranowy nie był zafałszowany. Ale jeszcze bym się cofnął do tego, co powiedziałeś o ich korzeniach teatralnych. Właściwie to jest epizod, który o tyle im pomógł, że jakby wprowadził ich w obręb sztuki, dlatego że oni mieli kontakt z Armandem Gatti, reżyserem teatralnym, ale jednocześnie i poetą, i aktorem, i pisarzem.
Formy.
On był takim omnibusem, człowiekiem wielu specjalności kulturowych, który ich wprowadził trochę do teatru, ale tak naprawdę umożliwił im robienie filmów, bo o to chodziło od początku braciom Dardenne. Ten teatr w ogóle się nie liczył. Luc skończył filozofię, drugi jego brat skończył aktorstwo.
Jean-Pierre.
W związku z tym to jest też jakby zupełnie jakby inna droga, inna ścieżka dochodzenia do kina. I ten ruch jakby filozoficzny, background jakby filozoficzny w ich filmach również jakby jest oczywisty, przynajmniej dla ludzi, którzy starają się w te filmy głęboko wnikać i lubić te filmy. Więc jakby to wszystko jest bardzo, bardzo, bardzo przemyślane. A dowodem również na to jest to, że oni pracują w sposób niezwykle precyzyjny, chociaż to wygląda, jakby to były takie impresyjne ujęcia, szybko cięte, czasami improwizowane, tutaj aktorzy nieprofesjonalni, to w ogóle to nie o to chodzi.
Improwizowane sceny. Nic z tego.
To w ogóle jest antypody tego, co teraz jakby można byłoby na ten temat myśleć. To jest kino niemal żelazną ręką prowadzone przez obu reżyserów, <clears throat> polegające na tym, że oni robią dziesiątki prób, pracują nad każdym ujęciem, gdzie konkretnie z danego miejsca do innego miejsca oni doskonale wiedzą, jak wygląda ruch wewnątrzkadrowy, jak wygląda ruch między aktorami, co się wydarzy. Oni żadnej, nie ma w ogóle...
Żadnej przypadkowości w kostiumach. Lorna ma nosić w filmie, który zaraz zobaczymy, czerwoną sukienkę i podobno spory między nimi trwają na temat koloru podłogi.
Czerwony, oczywiście, tak.
Czy to powinno być taki odcień czerni, czy taki odcień czerni. Trochę to szokujące, muszę powiedzieć, że tak wygląda ich realizacja. Wyście ich spotkali kilka razy, czy oni coś więcej jeszcze mówili o tych metodach, albo czy tłumaczyli no właśnie tą potrzebę pracy z naturszczykami od której teraz odeszli?
No im przede wszystkim właśnie chodzi o to, aby nie zafałszowywać obrazu rzeczywistości, aby Przekraczać konwencję kina, która jest zmurszała, która się jakby kojarzy ze sztucznością, no, która dzisiaj jest jakby stricte postmodernistyczna, gdzie jakby nic nie jest związane z żywiołem rzeczywistości. A oni to wszystko chcą przenieść.
To jest taki nawrót do neorealizmu, który też był bardzo artystyczny.
Tak.
Kiedyś malarka surrealistyczna polska powiedziała mi, że kiedy ogląda Rosselliniego, Rzym Miasto Otwarte, to są kadry jak z obrazów de Chirico. To prawda jest. Myśmy myśleli, że Anna Magnani w tych filmach jest po prostu kobietą z ulicy. Złapali się nawet zachodni krytycy, a przecież ona była wyrafinowaną aktorką teatralną. Także u nich też oni uprawiają... Wszystkie warstwy kina są tam właściwie użyte, bo to jest kino akcji tak naprawdę.
Ale no właśnie, czy nie wydaje ci się, Tadeuszu...
To jest kino, które opiera na biegu, <clears throat> na akcji. Można powiedzieć, że motywem głównym akcji w Milczeniu Lorny są pieniądze, prawda? Przekazywanie sobie pieniędzy, kupowanie, wszystko to jest związane i nagle ta akcja pieniężna, to, że ta kobieta się, właśnie jej fikcyjny czy półprawdziwy mąż też się sprzedaje, oni się oboje sprzedają, staje się jakby tak jak, no, <laughs> prawda, jak w noweli Tołstoja Pieniądz, prawda, którą sfilmował kiedyś Bresson. To się staje motywem głębokim.
Chciałem cię zapytać, czy nie wydaje ci się, że oni stali się w pewnym momencie jakby zakładnikami swojego stylu, ponieważ ich filmy są momentalnie rozpoznawalne. Po kilku minutach wiemy, że jesteśmy w świecie braci Dardenne. Czy przez to nie stało się ich kino zbyt proste? Właśnie chociażby przez fakt, że tak dużo możemy o nim powiedzieć. Czy zachowali pewnego rodzaju tajemnicę? Czy forma, którą konstruują, jest wystarczająco otwarta, żeby te filmy nie starzały się z czasem i nie przynależały tylko do jakiejś takiej konkretnej epoki? Jak ci się wydaje?
Nie, one chwytają za gardło. Wydaje mi się, że ta tajemnica jest tam prawdziwa, dlatego że się nie może się zestarzyć. To, co się w nich zmienia, to jest pewne takie dotknięcie jakby motywu symbolicznego. W Milczeniu Lorny po raz pierwszy. Po raz pierwszy pojawia się tam muzyka, właściwie dotknięcie, kilka taktów z Beethovena.
Mhm.
Później ta muzyka w kolei w człowieku, w chłopcu na rowerze, ona jest jej więcej. Tak naprawdę mnie, kiedy, nie pamiętam po którym to filmie było, chyba po filmie Syn, nagle zobaczyłem, nałożyło mi się tam jakby na obraz tych, nie wiem, drewnianych drabin, chłopca, który ucieka, kogoś, kto się wspina po tych drabinach, kto goni za nim, jakby zmusza go, tamten myśli, że będzie go obwiniał, a ten mu chce przebaczyć. Pomyślałem sobie, że to jest schemat chrześcijański robiony w świecie, gdzie bezreligijnym, że oni przenoszą do pojęcia kompletnie świeckie, jakby świat, gdzie religia nie ma żadnego znaczenia, przenoszą pojęcia chrześcijańskie i to wydało się bardzo ciekawe.
Mhm.
Bardzo ciekawe. W tym sensie oni przygotowują grunt pod coś, co będzie w przyszłości. Świat bez religii, w którym motyw odkupienia jednego człowieka przez drugiego, po prostu to jest główna treść ich filmów, wszystkich filmów.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tak.
I to jest bardzo...
Ale przez długi czas wiele osób jednak postrzegało ich jako...
Ale mówienie o tym, tak jak teraz mówimy, jest właściwie jakimś ekscesem. Takim, ja cały czas mam poczucie, że wstydzę się tego powiedzieć, dlatego że podpadam wtedy pod jakąś kategorię religijną i tak dalej, takie ciepełko religijne.
Dlaczego? No właśnie, zwłaszcza, że
Natomiast tego w ogóle, znaczy w filmie tego nie ma. Ten film jest czysty.
wiele osób, które by tutaj siedziały, innych gości, powiedziałoby, w ogóle się z tobą nie zgadzam. To są reżyserzy, którzy stoją mocno na ziemi po lewej stronie kamery, lewicowi twórcy, tak, Karl Marx gdzieś tam jest w ich kieszeni oczywiście. I zastanawiam się właśnie, czy to, o czym mówisz, to nie jest pewna jednak ewolucja stylu. Czy to, o czym mówisz, widziałeś już i w wczesnych filmach, takich jak właśnie Obietnica.
Ale przecież Rosetta, przecież to już jest w Rosetcie.
Nie.
A poza tym to nie wyklucza lewicowości. Na tym polega trudność ich określenia, dlatego że u nas, w naszej kulturze, w Polsce, my nie mamy na to miejsca. Znaczy chrześcijaństwo nie może się łączyć z lewicowością. U nich się łączy znakomicie. Ciekawe, że właśnie ich takim wzorem, dlaczego wyprodukowali film o Korze? Dlatego, że Kor działał właśnie, Kuroń, Lipski, jako bezwyznaniowe chrześcijaństwo. Kieślowski, który dla nich też dużo znaczył, też.
O Kieślowskim mówią często, to prawda. Mówią jako o swoim mistrzu.
I to i nie tylko z powodu idei, tylko z powodu jakby kina, które Kieślowski uprawiał, który też wyszedł od dokumentu. Jednak powiedzmy sobie, no, że Dardennowie jednak <laughs> w jakimś sensie, chociaż mówisz o teatrze, wyszli od dokumentu. Oczywiście przedtem...
Wróćmy do filmu Lorna, Milczenie Lorny, bo jestem ciekawy, czy ta postać według was jest całkowicie typowa dla ich kina. To jest po prostu jedna z wielu postaci, które wpisują się w ten panteon kobiet, mężczyzn, dzieci, młodych ludzi właśnie z tych robotniczych dzielnic małego miasteczka gdzieś w okolicach Liège. Czy jest w tym coś nowego, jakieś nowe otwarcie dla nich?
Znaczy ta postać jest z całą pewnością podobna w sensie jakby takiej zewnętrzności, działania, a zwłaszcza napędu, o którym mówił Tadeusz, bo jakby każdy bohater z każdego filmu, jeżeli wybierzemy głównego bohatera, jest jakby czymś napędzany.
Mhm.
Dąży do czegoś, nad czym nie jest w stanie zapanować. Coś go pcha do tego, aby robić tak, a nie inaczej, aby w to zło wchodzić albo zaczynać jakby żałować.
Mhm.
I pod tym względem ta postać Lorny się nie różni. Znaczy ona rzeczywiście jest napędzana tutaj albo przez pieniądze, jeśli powiemy, albo przez chęć założenia tej swojej własnej kafejki, albo chęć ułożenia sobie życia. Jakkolwiek to nazwiemy, tak będzie. I ona cały czas, całą swoją siłą woli, całą swoją jakby kobiecością i wszystkim, co jest jakby po drodze, jakby ona to miażdży i chce dotrzeć do celu. Pytanie jest tylko, czy to rzeczywiście jest, w czym to się różni od innych filmów, bo tak to byśmy jakby zmechanizowali tą działalność braci Dardenne. I rzeczywiście tutaj jest coś takiego, że oni, mam wrażenie, że w tym filmie dystansują się od bohaterki. To znaczy, tak jak w każdym innym filmie, jakby serce reżyserów bije po stronie bohaterów, tak w przypadku, mam wrażenie, Lorny jest wielki znak zapytania, co ona robi, dlaczego ona tak robi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Znaczy jest moim zdaniem dystans w tym filmie, pokazujący i pozwalający zastanowić się, w którym momencie budzi się w niej sumienie i właściwie dlaczego się to dzieje.
Mhm.
Dlatego, że To nie jest pytanie jakby do religijności, ponieważ to jest, główna bohaterka w ogóle nie jest chrześcijanką, w ogóle jest Albanką, jest jakby być może w ogóle z kręgu innej religii. Co to jest sumienie w takiej osobie, prawda?
I na szczęście oni się tutaj zatrzymują i nie dają nam odpowiedzi, bo gdyby była tam odpowiedź w tym filmie, której ja nie znajduję na szczęście, bo muszę sam
I ten film... Tak, tak.
Mhm.
sobie zadać, to ten film byłby oczywiście dużo...
Bo tam jest ciekawy moment, rzadki u nich, moment właśnie szaleństwa. Szaleństwa niewiadomego, to, że ona jest, nagle słyszy głos, czyli wewnętrzny głos kogoś nieistniejącego.
Mhm. Mhm.
Bardzo to ciekawe jest. To się łączy właśnie i z obrazami lasu, i z Beethovenem, którego kilka taktów tam pada.
Mhm. Mhm.
I to jest właściwie być może po raz jedyny w Dardennowie weszli w sferę sztuki symbolicznej. Chociaż pozostając jakby w kręgu tych bohaterów, którzy, tak jak Rosetta, którzy są jak dzikie zwierzęta, jakby biegną gdzieś i w pewnym momencie przystają i uświadamiają, widzą, zaczynają widzieć drugiego człowieka. Tutaj w Lornie też to jest.
Mhm.
Ciekawy też jest motyw jej tego interesownego, fikcyjnego małżeństwa, że jedyne doświadczenie wyłącznie negatywne, ona jest okrutna, a ten drugi człowiek jest takim strzępem ludzkim, że wszystko jest negatywne między nimi i z tego negatywnego tworzy się pozytywne.
Na samym końcu chciałbym was spytać o to, czy oglądając dwa ostatnie filmy braci Dardenne, więc Lornę, Milczenie Lorny i Chłopca na rowerze, widzicie mniej więcej, w jaką stronę oni się w tej chwili rozwijają. Innymi słowy, w ostatnim filmie pojawia się już ta Cécile de France, bardzo znana twarz nad Sekwaną. Czy następne kino będzie coraz bardziej już kinem adresowanym do coraz szerszego widza? Zobaczymy być może Catherine Deneuve niedługo, albo innych wielkich tego świata.
Ja nie wiem, znaczy takie bawienie się w proroctwo,
Oczywiście chodzi mi tylko o to, czy wyczuwacie jednak pewną kalkulację w ich ostatnich filmach i próbę jednak...
Ale cóż to za kalkulacja dla reżyserów, którzy chcą dotrzeć do widzów?
kalkulacja nie, no właśnie. Tak.
Trzeba było 2 złotych palm, żeby dostali, nie wiem, 500 tysięcy widzów we Francji. To jest strasznie, strasznie ciężko takiemu kinu dziś się przebić. 40-50 lat temu, czy w czasach Rosselliniego, takie kino oglądali wszyscy, ono szło w głównych kinach miasta. Dziś takie kino w gruncie rzeczy niesłychanie proste, proste i głębokie Dardenów musi się dobijać, także życzę im 100 Cécile de France, które oni nie zdradzą, znaczy oni nie są podobni do swoich bohaterek.
Ja mam taką intuicję, być może naiwną, być może nie, sprawdzimy to w przypadku następnego filmu. Wydaje mi się, że oni zrobią komedię.
Bardzo wam dziękuję za tą rozmowę, a państwa zapraszam na spotkanie za tydzień, na spotkanie i rozmowę o Gusie Van Sancie i jego filmie Paranoid Park.